Witam, witam bardzo wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cr8ft4rGuY. A to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft. I dokończymy, w tym odcinku dokończymy zwiedzanie naszej, no, nie wiem jak to nazwać. Dobra, po prostu, no wiecie. No wiecie, no. Na pewno wiecie. Yy, kopalnia, o. Dawno nie nagrywałem, bo byłem u kolegi i spałem tam u niego. To. Tak bardzo. I grałem sobie w Battlefielda trzy. Ponieważ u mnie mi nie działa. Bo chyba lawa. Albo się zgubiłem. Albo tam jest creeper. Albo to jest lawa. Um, tu? A co tu się tak świeci? To tylko węgiel. O lol. O dziwne. Ja się chyba zgubiłem. Ale spokojnie, ja daję. Ja umiem się wydostać z kopalni. Chyba. I mogę wam powiedzieć, że możliwe, że będę nagrywał jeszcze z małych horrorów. Słyszeliście to? A nie, wy nie słyszeliście, ja słyszałem. Jakby ktoś uderzył creepera. Będę nagrywał może z gry Slenderman. Zobaczcie sobie, to jest na internecie, można pobrać. Różnie może S C P i Sanatorium, ale tego nie jestem pewien jeszcze. A możliwe. To jest straszna gra bardzo. Jeśli chcecie zobaczyć, to zobaczcie na, na, na przykład stronie Kamila Szajta. Polecam, można się uśmiać. Również, ale nie z gry, tylko z jego min.
Aha, ciemno. O. O, co tam jest? Uuu, a co tu można znaleźć? A co tu znaleźć można? Zombiaki? Uuu, zlagowało. Nie lubię takich żył jak ten. Tak. Loto, to, to, loto, zbieramy sobie żelazo. Na zbroję, na zbroję. Okej, idziemy dalej. Może znajdziemy jakiegoś Slendermana. Albo Endermana. O! Albo... Albo Herobrine'a. Dowiedziałem się, że... Dowiedziałem się, że w tej wersji jednak jest Herobrine. No cały czas słyszę te pająki. O, lawa. A jednak zombiaki. Bo... Noby. Noby Metina! Nobki. Wyjazd. Wypad. Ale kamp, ale impreza. Ja idę. Ale kanion. Wow, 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 wow. Dobra, to ja najpierw zabiję tych porąbańców. Ole Wiksa. Wypad! Ziomki! Ziomki! Ziomek, ziomek. Elo. Żeby mi tutaj nie, zaraz nie wleciało. Co tam gówno jakieś wypada? Jakiś kał. Headshot. Idę po to. Co to jest za gówno, no? Aha, to jest seks. O lol. Jakiś taki murzyński. Murzyński eks, murzyński eks. Dobra, postanowiłem, że ten... Uuu, ten film może być trochę dłuższy. Wow! Ale menel, ja nie mogę. To było straszne. Wkita. Menel jak nic. Slenderman. E, tak ogółem Slenderman to koleś z białą twarzą. I on się teleportuje jak Enderman. Bo naprawdę w Minecrafcie Enderman to miał być Slenderman.
O. O! O! Zakryjemy to. Ziomki. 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 O, ale gówno. Nienawidzę się z lawą bawić. Śmierdzi kałem. Głupia lawa. Nie cierpię jej. O, wungiel. Wunżol. Skopię wunżla. O. Kopię wungla. I również powiem wam to. Zobaczcie sobie kanał użytkownika chyba How to Basic czy coś. Koleś ma fajne filmiki. Śmieszne. To jest coś o gotowaniu, ale to nie jest zwykłe gotowanie. Zobaczcie sobie to. Polecam. Bardzo polecam. Bardzo, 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 bardzo. Ten kanion już mnie przeraża. Ale fajnie, że mogę tam znaleźć coś fajnego. <laughs> Mi się powiedziało. Będę miał dużo staków wungla. Wungla! La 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 la. Oraj pole na traktory. Dobra, idziemy tam do tego kanionu. Tego kanionu. O, gold! Tak. Zrobimy zegarek. O ile stąd wyjdziemy. Tak. Dobra, skaczę. Ty, menel tam jest. Mm, mm. Um. Um, um. Gold, gold, gold. A myślę, że będzie dziura. Tu będzie. A, zgadłem. Jestem. Teraz robię parkurowca. Talerz! Gdzie jesteś, menelu? Chodź tu. Bom! Kabom! Jeszcze ten lamus. Chyba się zjarał. Boże! Redstone! Ale ja mam pecha dzisiaj. Wpadłem. Już myślałem, że się zabiję. Byłem tego pewien. Najgorsze, że żarcia nie mam. Ojej, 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 ojej. Który to poziom? Ty? Yy, dwunasty. Diaksy, proszę. Może się gdzieś tu będą, ale wątpię, że coś znajdzie. Dobra. Mam pomysł. Um, crafting table, czyli workbench się to nazywa tak. Ja na to mówię workbench.
Enchanting table, furnace. I jaramy se. Iron ore. Okej. To niech się jara. O, ja se zakryjesz. Wow! Wow! On wpadł tam już. Koleś, koleś. A sam to się daje. A. Dobra, nie mam zamiaru tam już iść. Znudziło mi się. Dropnę sobie żelazo. Żelazo. No gity. Raczej tu nie będzie diaksów. No. Goldore, goldore. Dobra, mniejsza z tym. Ojcz. Ile mam? Za mało, dobra. Lepiej to przepalę. Jeszcze dwa. Bo... Mam nadzieję, że wiecie, co chcę zrobić. Muszę to zjeść. To obrzydliwe gówno. Kupa. Zombiaka. Jest dobrze. Ale ten piec jest mocny. Super kieł. Okej. Zrobimy tu. I tu jest majonez git. Idziemy stąd. Wal! Dobra, idziemy stąd. Na górę. Boję się. Znowu zombie, patrzcie to. Hop. Pajączek. O, ale jumpy, ale jump! Ale jump. Widzieliście to? Widzieliście to? Czy nie? No ile meneli? Ile meneli? No. Dobra. Sprawdzę tutaj. Czy nie ma um, jakichś diaksów? Okej. Weźmiemy wiadro i zalejemy to wodę. Biegnij! Zbierz wodę, zbierz wodę, zbierz wodę. Jaki zad. Stój, ropo. No. No ropo.
No płynie, no. Boże. Tak się wszystko załatwi. To się rozdupcy. Jest super kieł. Nie ma super kieł. Jeszcze jedna. Jest dobrze. Dobra. Nie mam słów. Hop. Spoko jest. A tam jeszcze jest lawa. Zaraz tam idziemy. Uuu. Złoto. Złoto. Znowu pająk. Lapis. Creeper. Opyla się iść chyba. Tylko nie wiem, co tam znajdę. Dobra, nie, nie opyla się. Dobra. Chyba wyjdziemy zaraz z tej budy. Sami widzicie, tu jest coś już trochę nieprzyjemnie. Co to pochodnia była? Chyba. Ja nie wiem. Łooo. Konion śmierci. Się tak zgubiłem, że się tak zgubiłem, że nawet nie wiem, gdzie jestem. Wunżel, wun... O, golden. Hop. Hop. Lop. Łop. Łop. Chcę znaleźć diaksy. O, la, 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 la. Laj, laj, laj. O, la. Jakaś dziura. Jest, może zdobędę wodę. Stój, stój, ropo. Boże. Co za dupa. Jeszcze lawa. Lapis. Red. O, diaksy! Mam! Mam to, co chciałem. Tak, o, leżyła. Ło! Ło! Dawaj. Dawaj. Mam to! Jest! Jednak wróciliśmy z łupem. Dobra, rozkopię tu jeszcze trochę. Chyba nie ma. Nie ma. A lawa jest. Jest! Wygraliśmy. Mam to, co chciałem. Który poziom?
Dwunasty, aha. Wow. Tam był jedenasty. To jest dwunasty, okej. Będzie to, co chciałem, będzie to, co chciałem. Eee, będzie kill off. Dobrze, miecz. Zombie jakie słyszę. Jakie nie lubię zombie. Się nie mieści w bani. Trochę długo się rozwala ten węgiel. Troszeczkę. Yep. Myślę, że później.